Niespodzianka, a ubieraj te końskie szmaty i sobie ładnie porozmawiamy, ty koński zwisie. Witajcie zafajdane gnojki. W końcu po długich oczekiwaniach dorwałem tego łódzkiego pedryla. Masz mi coś kuwa do powiedzenia za te słowa pełne pogardy w mą jakże majestatyczną osobę.
Cześć, nazywam się Jim. I chciałbym potężnego Michaela przeprosić za te słowa pogardy ostatnimi czasy. Nie wiem, ile gówna miałem we łbie, aby takie brzydkie słowa tutaj pisać, ale zapewniam, jak następnym razem na coś takiego wpadnę, to urżnę se jądra przy samej dupie.
No i to mi się podoba. Dodatkowo obciążę cię jeszcze kosztami dojazdu, obrażaniem mnie oraz pluciem jadem w sekcji komentarzy. Zostaniesz skazany do końca swoich dni na czyszczenie mi wora. To znaczy czyszczenie mojej willi za punkty Lidla. A wy, drogie dzieci, pamiętajcie, by nie kozaczyć w internecie, bo skończycie jak ten pedryl. To co, zaczynamy trening. Wojtek, ty myślisz, że ja nie widzę, co szotujesz? Smacznego życzy filma Wojtek to generalnie dobre szoty robi.
Ej, my to mamy naprawdę dzisiaj pecha, ewidentnie.
Ale pasuje do tła, więc póki <laughs> pasuje, to nawet jest okej.
No w sumie racja.
To się cały czas tu dzieje.
Gorzej będzie, jeżeli wiesz, będzie leciał w miejscu, gdzie nie będzie tego.
Ale nie, jak ta cała sesja będzie się składała z tego, że w każdym poziomie będzie się coś takiego robiło, no to chyba następną po prostu nagramy w PS1.
No, to będzie dobry pomysł, to będzie ideolo pomysł, zgodzę się z tobą tutaj stuprocentowo. Zaraz znowu uwaga na 2 tony. Okej. Co tutaj mamy zrobić? Trzeba to kopnąć chyba, co nie?
Okej. Mhm. A teraz jesteśmy robodzigiem.
Aha! No, w sumie całkiem, całkiem... A, marchewki nie mogę zabrać, okej.
Kojarzycie Ratcheta i Clanka? To on był w 1999.
<laughs> Kojarzycie Ratcheta i Clanka? To właśnie on miał przyjaciela robota. <laughs> To właśnie on był takim lombaksem, który nie miał przyjaciół i się z robotami zadawał.
To Ratchet i Clank 3 lata przed Ratchetem i Clankiem.
Dokładnie. To wiadomo, skąd Insomniac ten podjebało pomysł.
<laughs>
Wiadomo, że grali kurde w tego, w Bugs albo oglądali.
Let's Play zobaczyli i stwierdzili, kurde, to jest dobra gra i podwalimy wszystko z niej.
O kurde, jestem bez ręki. Najgorzej. O nie!
O. O nie!
<laughs> <laughs>
Nie.
Ale mnie skasował.
Rip dla robocika.
RIP.
Rip dla robocika, nie.
Lecimy do góry, dobra. Dobra, tutaj już mamy to z głowy. Zaraz znowu będę jednorękim robotem.
Dobrze.
Dobra, tutaj jest zrobione.
A nie możesz skoczyć i strzelić?
Nie, tylko mogę skoczyć. Lipa z tym, wiem.
Jeepa strasznie. O nie!
Ale jednoręki robot.
No obróć się. O! Dobrze!
Dobra, ogarnięte. <laughs>
No nie!
Ja pierdzielę.
Jeszcze jakby się to wszystko zrestartowało tak po chamsku.
Oj, to byłoby źle, to byłoby źle. Dobra. Teraz trzeba zrobić tak. Fuck, trzeba się złapać tej rury.
Dokładnie tak trzeba było zrobić.
<laughs> Dokładnie tak. Nie no, trzeba złapać się rury. Więc dawaj rura. Chodź, łapiemy się ciebie. No. Skocz tam. Bugs. 2 hours years later. Dobra, jest.
2000 years later.
O, jest.
Let's go.
Gotcha. Dobrze, teraz doskoczone. Świetnie. I tu jeszcze. Zium, zium. Okej. Dwa zegarki zebrane i teraz pytanie, gdzie mamy iść dalej? A, tutaj mamy.
Do przodu. Błoń.
To jest w sumie całkiem ciekawa moc, muszę przyznać. W sensie umiejętność.
O no.
I jest, mamy nasz budzik.
Let's go!
In. Okej.
O, i ten działa.
Space Modulator, okej.
O, ja mam naszego pierwszego bossa na tą sesję. Kurde, akurat dwa. Co jest?
Okay. Co jest? What? Ej,
Baksiu, daj nam spokój.
ej, bez kitu, co tutaj się dzieje dzisiaj w tej gierce? Ale widzę, że boss ma checkpointa, bo teraz od drugiego tego. Od drugiego poziomu.
No nie, bo pamiętasz, że bossowie się nie przerywają się. Oni cały czas robią nawet po śmierci.
Mhm. O.
O, co się było?
<laughs> Ale to jest hamuwa, nie? On jeszcze tak chamsko się śmieje później. Ale tego bossa to chyba nawet w sumie całkiem w porządku pamiętam za dzieciaka. Nie sprawia on jakichś problemów. Może tylko na początku, jak się nie ogarniało mechaniki. Ale tak to całkiem jest w porządku, mi się wydaje. O, i teraz...
Znaczy w sumie w tej grze na dobrą sprawę bossowie nie mogą sprawić problemu, bo możesz w nieskończoność ich robić.
Ta. Kurde.
To jest w sumie niby cool w tej grze, ale niektórzy by pewnie się dowalili, że o, za łatwa gra, bo nie możesz przegrać tak naprawdę w bossach.
Dokładnie. O, i teraz troszeczkę HP mu żeśmy zjedli. To nawet... Nie, to jeszcze połowa nie jest. To jeszcze połowa nie jest. Ale blisko połowy jesteśmy.
No ciekawe, co się stanie, bo tak chyba w sumie jest z bossami, że tam zabierzesz im, nie wiem, powiedzmy 80% i nagle coś się po prostu stanie, że co ich dobije w tej giereczce.
Ta. Okej, uwaga, uwaga, dobra. Znowu strzela, okej, w porządku. Dobra. Znowu mu coś dupło.
Zaraz my go dupniemy.
On ma właśnie ten, to mi się podoba w ogóle, że w tej gierce ogarnęli tak jak to było w polskim dubbingu, bo on też miał taki, wiesz, głos taki ho, dzień dobry, jak Czesio, nie?
To no, znaczy to chyba akurat było dlatego, że on tak ogólnie ma we wszystkich tych swoich dubbingach. Znaczy nie mówię, że we wszystkich, ale wiem, że na pewno chyba w angielskim tak ma.
No, no, no. Ale wiesz, chodzi po prostu o to, bo niektóre na przykład kreskówki w polskim dubbingu brzmią lepiej niż na przykład w oryginalnym, nie?
Ale co różnie można tak powiedzieć o wielu rzeczach w sumie.
O, znowu mu dupło. I? Aha.
No i spadł. <laughs> Ale tak gówniany był końcówka.
No bez kitu, nie?
Nawet cutscenki żadnej nie było, tylko o, dobijamy go, okej, dobra, spadam.
Okej, dobra, spadam, elo, miło było poznać.
<laughs>
A spokojnie, my się jeszcze z nim rozprawimy.
O, alo, żegnam was wszystkich.
No, żegnam was wszystkich, elo, fajnie było, miło było was poznać. O nie, pechowa trzynastka, ja pierdolę.
No dzisiaj już nas nic nie może bardziej z pechowego Nie, nie powiem tego. Nie powiem tego, bo to się źle skończy.
Tak. I co, możemy już lecieć stąd?
Odpukać.
Dimension X.
Good, but you left some stuff behind you.
Kurcz.
Aha. Okej.
No i teraz możemy być śmietnikiem.
Let me save your position.
<laughs> Nowa umiejętność, bądź śmietnikiem, bądź jak śmietnik.
Thanks, Moyle. Bye. Yeah, goodbye, Moyle.
Wyobraź sobie, że to jest autentycznie jakaś taka umiejętność w grze po prostu, że możesz stać się śmietnikiem.
Tak. No i kurde, pa ile nam zabrakło. Jeden zegarek i ten.
Ale w sumie ciekawe, gdzie go ominęliśmy, bo przynajmniej ja nie widziałem żadnych takich stref, żeby coś tam było specjalnego do zrobienia.
No właśnie mnie to też ciekawi. Dobra, trzeba teraz tu polecieć i zobaczymy, co tutaj będzie na nas czekać. Co to za poziom na nas będzie czekać. Ja obstawiam, że to będzie poziom pościgowy. Nie wiem dlaczego.
Może dlatego, że grałeś już w tą grę?
<laughs> Ale ja to wiesz, to tak mniej więcej pamiętam.
I przeszedłeś ją całą? No, czyli pościg.
No, czyli pościg. Napad na bank był. Wszyscy do góry ręce.
W ogóle ten model tego typa, nie.
Hey, Mugsy, look, a witness. Get that stupid rabbit. No problem, boss.
No to lecimy. Tak, to będzie pościg. Jak nic. O! Zaraz starajmy się tutaj wszystko zebrać. Tego za dzieciaka nie lubiłem, tego za dzieciaka nie lubiłem. Głównie przez jakby te NPC, nie?
O nie, o Jezu.
Czyli w sensie mam na myśli te ciężarówki, które tutaj jeżdżą, bo to no bardzo utrudniało poziom.
Ale to chyba nie jest możliwe, żeby cię walnęło, co nie?
Nie pamiętam. Wydaje mi się, że może cię walnąć, aczkolwiek może też cię równie dobrze spowolnić. Dobra. Tam po tamtej stronie nie było żadnej złotej, świetnie. Dobra, oni są pierwsi. Uwaga, uwaga. Kurde. Ło.
Ale udało się, udało się.
O, i teraz zamiast samochodzikiem lecimy, kurde, tym skuterem.
O. Kurde, sporo tego.
Ty, ale fajna muzyczka, kurde, tutaj leci.
No. Bo na początku, znaczy nie wiem, czy to jest dalej ta sama muzyka, ale na początku to był ten normalny, jak z pierwszego poziomu, z tego świata.
Tak. Bo to jest taki w sumie remix. Bo tutaj... O kur... No, dawaj, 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 dawaj. Ominąłem złotą marchewkę, to się... <laughs> To się nie dzieje naprawdę.
No i na chuj się jeszcze lampisz. Co kurwa, co to ma znaczyć, a wpierdol chcesz? No już mnie tu 5 pompek i to na tip top.